Kolejny raz możecie kupić sukienkę uszytą z koła. I w tym roku pozostały one modne. Ten model jest ponadczasowy i co najważniejsze podczas całonocnych szaleństw bardzo wygodny. Kwiecisty dół wyróżni tę sukienkę wśród innych czarnych kreacji. W podobnym kroju jest następna sukienka w kolorze czerwieni, której barwa idealnie wpasowuje się w karnawałowy klimat. Dla tych, które pragną, aby ich sukienka tańczyła wraz z nimi, to będzie trafiony wybór. Klasyczna czarna kreacja o krótszym przodzie i dłuższym tyle wydłuży Twoją sylwetkę. Niby prosta, a niezwykle elegancka. Jej podkreślający tułów krój uwydatni Twoje kształty, a zwiewny dół nada stylizacji lekkości i powabu. Kto powiedział, że na karnawałową imprezę musimy wybrać się w sukience w ciemnym kolorze? Ta pudrowo-różowa kreacja dzięki kilku warstwom tiulu będzie się efektownie unosić w tańcu. Kolejną propozycją jest delikatnie rozkloszowana czarna sukienka. Jej całą ozdobą jest złoty haft z przodu, który nadaje jej imprezowego błysku. Dzięki podkreślonej pasem talii wyszczupli Twoją sylwetkę. Dzisiaj w Instytucie Mody gościmy Annę Kozioł-Siwek, właścicielkę szkoły tańca i instruktorkę. Był teraz Sylwester i każdy ma postanowienia noworoczne. Czy było więcej dziewczyn chętnych na taniec?
E, mamy o wiele więcej zgłoszeń, właśnie to jest zazwyczaj tak, że jest ten boom zaraz po nowym roku, później wiadomo wiosna, kiedy dziewczyny o kurczę idą wakacje i, i trzeba się poruszać, bo chciałabym założyć bikini. E, no i wrzesień. To są takie właśnie trzy, trzy momenty w ciągu roku, kiedy najwięcej, najwięcej dziewczyn się zgłasza i właśnie w przyszłym tygodniu startują nam dwie grupy, zarówno z tańca orientalnego, tańca brzucha, jak i właśnie z pole dance.
Który taniec cieszy się największą popularnością?
Teraz ewidentnie jest właśnie boom na pole dance. Dziewczyny chcą ostro trenować, chcą wyćwiczyć swoje ciało i to jest, no nie ukrywam, takie też wyzwanie. Raz, że to jest bardzo e, piękna sztuka i trudna sztuka i myślę, że to przede wszystkim gdzieś tam dziewczyny tutaj, e, tutaj pociąga. Oczywiście u nas taniec orientalny jak najbardziej też e, cieszy się popularnością, aczkolwiek właśnie pole dance to jest taki boom i od września co, co chwilę jakaś nowa grupa i coraz więcej dziewczyn e, przychodzi i, i próbuje swoich sił.
Co daje naszemu ciału taki regularny taniec?
E, Przede wszystkim poprawia nam się humor, bo wychodząc z zajęć, nawet jak przychodzimy w kiepskim e, nastroju, to później wiadomo, endorfiny, trochę się zmęczymy i, i od razu człowiekowi jest lepiej. Regularne zajęcia przede wszystkim poprawiają kondycję.
E, no i wpływają na to, na naszą postawę, bo akurat właśnie u nas w szkole skupiamy się na tańcach bardzo kobiecych. Czyli właśnie taniec orientalny wpływa na postawę, wiemy, jak ustawić się na przykład do zdjęcia albo jak ułożyć szyję, żeby, żeby dobrze się prezentować. E, no i to po prostu procentuje później, później w życiu. Jeśli chodzi o pole dance, no to to jest ewidentnie wzmocnienie e, całego ciała. Tutaj dziewczyny e, ostro trenują i gubią kilogramy. I to widać naprawdę w miesiąc, dwa, trzy. Ciało wygląda po prostu zupełnie inaczej. Nogi, brzuch, ręce. No i myślę, że tu właśnie dziewczyny się na tym skupiają, żeby troszeczkę się orzeźwić.
E, Taniec brzucha jest bardzo kobiecy. E, Czy trudno się go nauczyć?
I tak, i nie. Zależy na, na jakim poziomie, bo ogólnie taniec orientalny jest na tyle super, że każda z dziewczyn może go tańczyć. E, nieważne ile ma lat, nieważne ile e, waży i czy wcześniej uprawia jakiś sport i czy jest chora, bo ja na przykład sama mam dosyć poważne problemy zdrowotne i to był jedyny sport, przy którym ja jestem w stanie e, czerpać radość, e, dobrze się czuć, więc właśnie to jest, to jest super w tańcu orientalnym. Na początku on nie jest trudny. No, uczymy się po prostu poruszać po scenie, izolować konkretne elementy naszego ciała, czyli żeby osobno tańczyły biodra, osobno biust. Trudności zaczynają się później, kiedy te wszystkie elementy trzeba nałożyć na siebie i tańczy jedna noga, druga noga robi co innego, biodro robi co innego, jeszcze do tego są wibracje, ale można sobie stopniować.
I te orientalne stroje, tak?
Tak, tak, no właśnie to też jest pociągające, bo na co dzień gdzieś tam chodzimy właśnie troszeczkę bardziej stonowane, a przychodząc tutaj można sobie zrobić mocniejszy makijaż. Później wychodząc na scenę to już w ogóle jest bajka, bo wiadomo, makijaż sceniczny. No, na co dzień gdzieś tam tego nie spotykamy i nie wszystkie dziewczyny mają taką możliwość, żeby właśnie wyjść na scenę. I myślę, że to jest też właśnie pociągające, że te wszystkie stroje, te zapachy orientalne, które też tutaj w szkole staramy się dziewczynom zapodawać co tydzień. Myślę, że to też właśnie przyciąga.
E, Występujecie na wielu festiwalach. Jakie planujecie w tym roku?
W tym roku no na pewno będą to występy naszych uczennic, bo zawsze dwa razy do roku nasze kursantki chcemy pokazywać szerszej publiczności i planujemy własny festiwal we wrześniu Perły Orientu i tu muszę się pochwalić, że przyjedzie do nas Julia Micaj z Ukrainy, przyjedzie Morgana, która jest pół Polką, pół Francuską i przyjedzie nasza Polka Abir, która obecnie tańczy w Kairze. Więc będzie się działo w Opolu we wrześniu i też festiwal będzie otwarty dla opolskiej publiczności, więc myślę, że to będzie nie lada gratka.
Mm, Warto przyjść.
Tak myślę.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również.
Moim drugim gościem jest Karolina Sawicka, instruktorka pole dance. Czy pole dance jest trudny?
Jest bardzo trudny, jest wielkim wyzwaniem i myślę, że dziewczyny się ze mną zgodzą wszystkie tutaj. <laughs>
Czy można się zniechęcić po pierwszych lekcjach? Bo dziewczyny pewnie myślą, że od razu skoczą i będą się kręciły.
Tak, to jest prawda i powiem, że z mojego doświadczenia najwięcej osób rezygnuje po pierwszym miesiącu, tak? Tak zazwyczaj jest. Dziewczyny są już długo, ale było nas więcej na początku i część po prostu rezygnowała, bo siniaki, ból, wysiłek, tak? Nie każdy to lubi, także.
Tak, trzeba być bardzo wytrzymałym i rozciągniętym.
To przychodzi z czasem, ale tak, to pomaga.
Kiedyś był to taniec panien niskich obyczajów, a teraz ten stereotyp się zmienił, prawda?
Um, zmienia się, tak. Już jest coraz mniej tak naprawdę komentarzy jakichś, że nie wiem, że jest to jakieś gorszące albo że komuś się to z czymś kojarzy. Jeżeli mówię na przykład, że tańczę pole dance, to nikt nie pyta w jakim klubie, tylko w jakiej szkole, tak? I to jest już duża różnica. Także to się zmienia, pomału, ale się zmienia.
Oglądając was, można pomyśleć, że to jest po prostu sztuka tańca, tak? Wasze występy były piękne.
Wypadałoby podziękować. <laughs>
Można tak, można tak powiedzieć.
A wam jak się tańczy? Jest ciężko?
Bardzo. Czasami to jest pot i łzy. <laughs> I ból, i, i siniaki.
Ale potem też niesamowita satysfakcja, jak w końcu coś wyjdzie.
Tak? Warto?
Warto, zdecydowanie.
Czyli zachęcacie dziewczyny, tak? Do trenowania?
Jak najbardziej.
To super. Czyli zachęcamy wszystkie dziewczyny, dziękujemy za rozmowę.
Dziękujemy bardzo.
I zapraszam na kolejny odcinek Instytutu Mody.
Maybe, maybe I'm in love. Maybe I'm in love. Falling to pieces. 'Cause baby, maybe I'm in love. Maybe I'm in love. Falling to pieces. 'Cause baby, maybe I'm in love. Maybe I'm in love. Falling to pieces. Maybe I'm in love.